Branża chemiczna w Polsce, no i nasi członkowie, członkowie Polskiej Izby Przemysłu Chemicznego, potrzebowali pewnego rodzaju specjalnego wydarzenia, które w zupełnie inny sposób przybliży ich do wspólnych rozmów na temat bieżącej problematyki prowadzonej przez Polską Izbę Przemysłu Chemicznego wspólnie z nimi. Więc no, my posłuchaliśmy tego głosu i uznaliśmy, że faktycznie takie specjalne wydarzenie, które być może w przyszłości zagości w kalendarzu branży chemicznej, specjalnie dedykowane przede wszystkim członkom Izby, ale także całemu sektorowi chemicznemu, będzie takim wydarzeniem, który, które będzie dotykać najistotniejszych problemów, wprost, konkretnie pokazywać znaczenia tych problemów na, i wpływ ich na rozwój polskiej chemii, gdzie ta polska chemia się znajduje dzisiaj na mapie, jakie ma perspektywy swojego rozwoju, palące problemy, tak jak mówię, wynikające w większości z sesji tematycznych, akurat które dzisiaj specjalnie w tym celu ułożyliśmy, sesji tematycznych, które wynikają z pracy wielu komisji problemowych, które mamy w Izbie. I tak dotknęliśmy tych wielu problemów w zakresie chociażby pozycji polskiej chemii w Europie, konkurencyjności rynku europejskiego, w tym też polskich produktów, zagrożeń na rynkach światowych, energetyki, energii dla chemii, wokół naszego projektu Energia dla Chemii. To między innymi efektywność energetyczna, koszty, jakie ponosimy z tytułu chociażby polityki klimatycznej versus możliwości dalszego rozwoju przy tych kosztach, poprzez dystrybucję w chemii, technikę w chemii od strony bezpieczeństwa, ale od strony takich, takiego wsparcia tych funkcji typu, typu utrzymania ruchu i znaczeniu dla, dla całości takiego działania operacyjnego każdego podmiotu. Także poprzez, poprzez specjalne takie pokazanie dość istotnych punktów reorganizacyjnych w przemyśle chemicznym, które wydają się czasami dość proste, jak się o nich słucha, tak, ale często przeprowadzić jest dość trudno. Ale także dotykamy innowacyjności inwestycji rozwojowych, także dotykamy znaczenia europejskiego przemysłu już na arenie światowej, ale także wtrącamy takie trochę luźniejsze aspekty typu polska chemia w sporcie, zastosowanie w życiu codziennym i także wiele, wiele dyskusji kuluarowych jako efekt już potem wniosków po naszych panelach. Nie chcę wyróżniać żadnej sesji, dlatego że wszystkie sesje dobraliśmy w taki sposób, że każda z nich jest rewelacyjna, każda ma swój specyficzny charakter. Paneliści byli dograni, dobrani tak, że poskutkowało to pełną salą na każdej sesji. Też wyjątkową w, w dniu pierwszym kongresu była sesja o bezpiecznej, bezpiecznej chemii, połączona z ewakuacją budynku, zadymieniem, pokazami straży pożarnej, pokazami ratunkowymi oczywiście, więc też dodatkowy wymiar, jak to bezpieczeństwo w przemyśle chemicznym, jakie ono ma znaczenie. No drugi dzień kongresu to już w ogóle wyjątkowe wydarzenie.
bo gościmy na naszym kongresie doktora Kurta Bocka, prezesa B A S F S E, czyli największej firmy chemicznej świata. No, jego obecność w Polsce, to i tym bardziej na naszym kongresie, to już jest wydarzenie samo w sobie i, i świadczy o tym, jakiego znaczenia nabrała polska chemia po prostu na, na arenie nie tylko europejskiej już, ale światowej. E, Co więcej, jest z nami drugiego dnia pan Włodzimierz Karpiński, minister Skarbu Państwa, no, który dodatkowo podkreśla swoją obecnością znaczenie dzisiaj i, i tą dobrą współpracę i motywację, która płynie ze strony Skarbu jako nadzoru właścicielskiego dla wielu spółek, ale także dbającego w ogóle o ten sektor. Tak? To, to, to jest, to jest bardzo duże wyróżnienie dla nas i, i bardzo również też dziękujemy Ministerstwu Skarbu i panu ministrowi za to, że tak bardzo dobrze się nami opiekuje. Ponadto jest z nami na drugim dniu kongresu pan Krzysztof Sikora, szef Dow Chemical, drugiej firmy chemicznej świata, odpowiedzialny za Europę Centralną, więc wymiar znaczenia już tej polskiej chemii naprawdę przestał mieć wymiar lokalny, to już jest naprawdę wymiar światowy. No, obyśmy się też tym nie zachłysnęli i to też idzie takie przesłanie z całego kongresu, że warto wspólnie, już teraz wspólnie i nie tylko współpracować, ale naprawdę konkretnie, realnie działać, także razem z Polską Izbą Przemysłu Chemicznego na rzecz rozwoju i promocji polskiej chemii w najlepszym jej znaczeniu. Wokół chemii polskiej zawsze było ciekawie. Ostatnich wiele lat to plany prywatyzacyjne pierwszej grupy, drugiej grupy, potem konsolidacja wokół grupy Azoty, zakończona sukcesem wokół tych największych podmiotów chemicznych w Polsce, dalsze przejęcia na rynku i plany rozwojowe. Wiele spółek publikuje swoje plany rozwojowe. Jak widzimy po wartościach produkcji sprzedanej rośnie rok do roku, więc ta chemia cały czas nam dodaje emocji i no widzimy, że mając wpływ na pozostałe gałęzie gospodarki, no jest raz, że bezcenna w swoim znaczeniu i wpływie, ale poza tym da nam na pewno dużo powodów do zadowolenia i dumy z tego, że naprawdę wspiera nie tylko polski przemysł, ale całe P K B tak naprawdę.